Cześć zakładnicy, zapraszamy na wtorkowy trening.
A we wtorek zaczynamy rozgrzewką. Tam 3 rundy. 10 skłonów z talerzem. Potrzebujecie przygotować sobie talerz. I zaczynamy od 10 skłonów. Bardzo dokładne skłony, pilnujemy cały czas płaskich pleców. Następnie po 10 skrętów tułowia w staniu z talerzem. Skręcamy tułów, a ramiona trzymamy wyprostowane. Skręcamy się, ale stopy cały czas zostają na ziemi. 10 prawa, 10 lewa. Następnie 10 wypchnięć talerza nad głowę. Sprzed klatki piersiowej wypychamy talerz nad głową. Nad głową talerz leży poziomo. Po 10 wypchnięciach 10 przysiadów z talerzem. Przy zejściu w dół prostujemy ramiona. Wdech, z wydechem wracamy. 10 dokładnych przysiadów. 3 takie rundy przed Wami. To jest dzisiejsza rozgrzewka. Dalej przejdziemy do wzmacniania. Tam 7 minut pracy, 25 sekund unoszeń nogi w desce bocznej. Od tego zaczniemy. Czyli przyjmujemy pozycję deski bocznej. Przez 25 sekund pracujemy góra-dół cały czas, pracując nogą, która jest na drugiej nodze ustawiona. Zwróćcie uwagę na to, żeby pozycja była cały czas stabilna, czyli nie ma bujania tułowiem. Jeśli byłby to dla Was problem unoszenie tej nogi, wtedy samo trzymanie pozycji deski. Następnie 15 sekund przerwy i druga strona też 25 sekund. Dalej 15 sekund przerwy i przechodzimy do nożyc poziomych. Startujemy w pozycji hollow, lędźwia wklejone w podłogę i poziomo pracujemy. Raz jedna noga wyżej, raz druga. W wersji łatwiejszej ręce ustawiamy na podłodze. Po nożycach pionowych wracamy na początek, czyli unoszenia nogi w desce bocznej. 7 minut pracy to jest dzisiejsze wzmacnianie. Dalej część siłowa. Tam potrzebujecie hantla i ketla do martwych ciągów. W części siłowej zaczniemy sobie od 8 unoszeń hantla do przodu. Hantla łapiemy sobie za jego główkę z jednej i z drugiej strony. Unosimy hantla do wysokości ramion i powoli opuszczamy do wysokości biodra. 8 takich dokładnych unoszeń hantla. Następnie bezpośrednio przechodzimy do martwych ciągów. Ustawiamy sobie ketla na ziemi i 8 bardzo dokładnych martwych ciągów.
Idealnym rozwiązaniem jest tutaj znaleźć sobie taką wysokość, w której poczujecie, że wykorzystacie dużo skłonu i delikatne zgięcie w kolanie. Oczywiście jeśli jest problem dotknąć wtedy ketlem ziemi, możecie zatrzymać ketla delikatnie nad ziemią. 8 takich powtórzeń. Po całej rundzie macie minutę przerwy, łącznie 3 rundy, to jest część siłowa. W treningu dzisiaj 14 minut pracy. Potrzebujemy tak naprawdę tylko trochę miejsca, sprzętu. Sprzęt odkładamy na bok, zaczynamy od dotknięć ramienia w podporze. Po 10 na stronę przyjmiemy pozycję deski na dłoniach, czy też podporu do pompki, jak to woli, i naprzemiennie z pauzą jednosekundową zatrzymujemy dłoń przy ramieniu. Prawa, lewa. Im szerzej nogi, będzie łatwiej, im węziej będzie trudniej. 10 prawa, 10 lewa. Dalej przejdziemy do przysiadów, tam 15 zwykłych przysiadów. Bardzo dokładnie wykonujemy ten przysiad, mimo że nie ma obciążenia, staramy się bardzo precyzyjnie go wykonać. Następnie 20 sekund spaceru niedźwiedzia, czyli przechodzimy znowu do podporu. Wzmacniamy tutaj Wasze ramiona, Wasze mięśnie rdzenia, mięśnie core i przechodzimy sobie przód. Pamiętajcie, prawa, lewa strona naprzemiennie działa, czyli prawa ręka, lewa noga i analogicznie. I jak brakuje Wam miejsca w tył, po 20 sekundach wracamy do 15 przysiadów. I kto zrobi tych przysiadów 15, może wrócić na sam początek naszej listy, czyli na dotknięcia ramion w podporze. 14 minut pracy. To tyle z treningu na dzisiaj.
Przysiadów na pewno wykonacie całkiem sporo, więc nogi poczujecie. Powodzenia i do zobaczenia.